Siemanko, widzowie, i tak, był trade z Jakubem. Patrzcie, co dostałem od niego. No tak, dostałem od niego właśnie Rainbow Fish. Ten Willow Wisp, znaczy nie, to jest Rainbow Smile, już dawno miałem. No, Hell Spider. I patrzcie, Teamworka mam. No. Co? Chujacie, to jest genialne. Jakub LOL gra. Mam odycy teraz. <laughs> Jakubek! Jakub, jesteś koksem totalnym. Zawsze wiedziałem, że ty... Ja mogę na ciebie polegać. Ja mogę na tobie polegać zawsze. Ty jak zrób sobie jakiś opening tam, to możemy się stradować. Mogę ci oddać tego z teamworkiem demona i tego Hellspidera i Fish. Ty możesz mi dać wtedy lepsze jakieś pety. I no, będziemy po prostu tacy wymieniacze. Nie ma już Jakuba, naprawdę Jakub wyszedł. Dobra, ale Jakub coś tam gra chyba sobie. I patrzcie, genialne. Jakub, dziękuję bardzo za demona. Jeszcze trochę go będę chyba enchantował. No i co? Ja żegnam, pa.